No i lejemy bossa na 130. Zobaczymy, czy coś będzie z niego.
Proszę o spokój.
Parę minut pewnie się zejdzie, bo ekipa jest
Ty to
taka z nie najwyższym levelem.
też ty?
Nie martw się, Sądziłaś, że coś nam zagraża i
Tak, to ja.
To są same rysunki.
zrobiłaś właśnie to, co powinnaś.
Ale na szczęście mamy Priesta.
Tato, to są same rysunki.
Poza tym to były dla nas
Tak.
<laughs>
świetne ćwiczenia. No, wracajmy do domu.
O, <laughs> aj, myślałem, że padnie. Jak padnie, to i ja padnę. Mam parę fiolek many, ale to jest ta taka <laughs> jedna z najwcześniejszych fiolek many, bo w sumie ja mało jej używam. Raczej żarcie, a teraz biorę te... <laughs> A teraz ten. Biorę na klatę tego bossa. I ciekawe, czy mi tych fiolek wystarczy. No już ma pół energii. Może damy radę.
Ty to też mama?
Tak, to mama. Córka mi zdjęcia pokazuje w międzyczasie. Z mojego portfela, który mi wyjęła z kieszeni.
Mały rysunki tatuś.
Będzie fantastycznie.
Pół energii jeszcze.
Będzie dobrze
Powiem szczerze, że nie biłem jeszcze.
Ty to też mama?
Tak, to też mama. Tam są same zdjęcia mamy i twoje.
A to to jest?
Pokaż. To jesteś ty, jak byłaś bardzo mała.
Na pewno będzie błękitny w czerwony Będzie żółty w czarno-białe kropki.
Tak wyglądałaś, jak byłaś dzidziusiem. Dobra, o kurde. Dobra, to spróbujemy może żarcie zjeść, ale on mnie na razie bije cały czas.
To są same rysunki. Tato, to też są same rysunki.
Tak, to są takie same. To są zdjęcia, nie rysunki.
Skrzydła na słońcu i pomyśleć, że przed odmianą była włochatą gąsienicą.
A to ręka kamery.
Dobra, ćwierć energii mu zostało, także jest szansa.
Ty to też mama?
Tak, to też mama. Bardzo ładne zdjęcie, prawda?
Ty to też.
Pokaż.
Ty to też Tituś?
Tak, to też ty jesteś. Tutaj jesteś bardzo, bardzo mała. Tutaj masz tylko tydzień na tym zdjęciu. Czyli bardzo, bardzo mało masz tam lat. Nawet nie mam już czym bić. Tak, żarcia nie połknę. O, dobra, jest fiolka.
Ciekawe, czy z takiego bossa jest w ogóle jakiś drop. Powinien być, ale nie jestem pewien, bo to pierwszy raz go tutaj biję w ogóle, tego bossa.
I to jest mama.
Pokaż.
I to
Wszędzie tam jest mama, tak.
tato.
Tak.
Gdzie mam włożyć?
Tu do kieszonki z tyłu. Albo połóż, ja sobie zaraz włożę, dobra? Połóż obok.
To jest tak. Okej. Ja będę.
Zaraz powinien dednąć. O Jezus, wlazła mi na plecy, no. O, coś mi nawet drepło z niego. Zaraz zobaczę, co. <laughs> Ale padlina. Padlina na 126. Nie dropło. Gdzie masz ten mój portfel?
Popatrz na Titusa.
Co jej się stało?
Nie dało się powiedziała. A moja pani.
No dobra, to by było na tyle. Yo.